CamboLife, Kambodża, Kampot. Rano po treningu 10 jest 20, a ja przyjechałem na soczek. Zawsze lubię tutaj ten wystrój. Ananasy, banany. Ale jak się przed chwilą dowiedziałem, dwa mango, 2 dolary kosztują w Kampocie. No niestety teraz jest po sezonie, także to mango, ceny mango poszły w górę, a ja wczoraj jakieś 30 kilo zebrałem za darmo, także taka sytuacja. Niby parę kilometrów, gdzie można za darmo dostać, znaleźć, a tutaj pani mówi, że nie ma obecnie mango, bo jest zbyt drogie i się nie opłaca. A mój soczek to jest ananas. What it was inside? Pineapple?
Orange, pineapple, and ginger.
Orange? And ginger, ok. Czyli imbir, pomarańcza i ananas. Będzie pysznie. Ja już po soczku teraz w tym sklepie jakieś jajeczka, ale ryż jeszcze potrzebuję. Tu widzę jakiś nawet brązowy ryż. Widziałem ostatnio też, że z tego ryżu robi się, no akurat nie może z tego, ale też właśnie z brązowego, jakichś tam innych odmian, ale robi się właśnie ocet. Ja spadam do domu, muszę parę rzeczy ogarnąć, potem jadę jeszcze na jeden trening. No i teraz będę troszkę ciężej trenował, być może nawet 2 razy dziennie. A dlaczego, to powiem Wam za jakiś czas, jak będę pewny tego, co się ma wydarzyć. Ja lecę na trening, ale ostatnio zawsze na bosaka trenowałem albo w japonkach. Dzisiaj będę biegał z trenerem, także zakupiłem buty, no takie najeczki. No również ze skarpetami. Co ciekawe, buciki 12 dolarów, także no jakieś 50 zł. Tu mam jeszcze różne inne. Tutaj jest pani sprzedawczyni. <laughs> Się wstydzi. W każdym razie, no tam mówię tak, 12, 15 do 20 dolarów takie buciki, oczywiście podrabiane, ale do treningu jak najbardziej. Aha, bo zapomniałem Wam w ogóle powiedzieć, oprócz Walki. Z innych ciekawostek to przyjechał dzisiaj Polak do Kampotu i to nawet nie jeden, ale jeden przyjechał. Co prawda najpierw spotkał się ze Staszkiem, bo ten kontakt gdzieś tam nawiązał. Oczywiście u mnie w opisie pod filmami macie numer do Staszka, no, ogólnie Pol-Cambo Travel, numery, maile. Oczywiście macie też inne linki, jak na przykład do HALTOO sprzęt sportowy, który sprzedajemy w UK, to jest nasz brand. Również kontaktowe informacje do WoodKoala. Sprzedajemy drzewo z eukaliptusa, sklejkę, no ale tutaj taka kryptoreklama, że tak powiem. W każdym razie akurat ten Polak, który dzisiaj przyjechał, tak jak mówiłem, nie jeden przyjechał do Kampotu, ale on akurat się okazało, że oglądał moje filmy i dzięki mnie tak stwierdził, że przyjechał do Kambodży. Dzięki moim filmom, bardzo się z tego cieszę. Przyjechał na 3 miesiące, wynajął już tutaj nawet dom w Kampocie. A drugim Polakiem z rodzinką, który przyjechał, jest Marcin. Marcin z popaswpieprz. Pewnie nie będę już tak dużo nakręcał, bo już za chwilę będzie ciemno, jest 18:20, także za 10-15 minut będzie już ciemno. No ale Marcin przyjechał bardzo, bardzo miło. Myślę, że wspólnie spędzimy fajny wieczór, dlatego też, że dołączy do nas Zygmunt, bo Zygmunt też chciał poznać Marcina z popaswpieprz. Będzie też oczywiście Bartek, także całkiem sympatyczny sobotni wieczór się szykuje. No. CamboLife, Kampot Kambodża. Nad rzeką znowu. Ostatnio był jakiś koncert. Ogólnie jakieś się szykują święta. Widzę, że cały czas nie ściągają tutaj, nie składają tych stoisk. Znaczy już jest wtorek. Pogoda, powiem wam szczerze, jest 7:20, a pogoda dopisuje. Myślę, że po południu, w południe będzie bardzo gorąco. Ja jadę w stronę portu, a na zawrotce chyba wejdę do wody i trochę popływam. Muszę wrócić do właśnie... <clears throat> Muszę wrócić do pływania. Ja wiem, że niektórzy powiedzą, że rzeka wygląda na brudną, ale pływałem, nigdy nie było problemu. No a teraz w związku z przygotowaniami na październik muszę troszkę też kondycji, trochę powietrza łapać. No coś tam biegam, ale powiem wam szczerze, że bieganie jednak mocno obciąża plecy, czuję to. Teraz będę planował trochę może na potrawie, na stadionie tutaj w Kampocie biegać.
O, a tutaj mamy market, codziennie rano przypływają stateczki i właśnie handlują tutaj owocami morza, rybami. Na pewno w Kampocie taniej niż w Phnompenh. No, także tutaj zaczynają życie bardzo wcześnie, 5:30, 6 zaczyna się wszystko dziać. Teraz jest po 7, to już jak widzicie wszystko pootwierane. Tu akurat jest bardzo dużo muzułmanów, gdzie jesteśmy teraz. No nic, jadę do portu, pływanko i z powrotem później około 15 trening. Widzę, że tutaj cały ten brzeg został wykarczowany. Tam wcześniej jeszcze bardziej to wyglądało takie napowycinane, ale też widzę, że wszystkie te biznesy są właśnie po drugiej stronie. Czyli ich chyba wygonili stąd. A tutaj ma być, wiem, że mają te statki takie, które mogliście często widzieć na kanale, takie oświetlone w nocy. Mają tutaj zostać przeniesione. Widzę, że brzeg też troszkę wyrównali. No, dzieje się, dzieje się. A tak jak widzicie, wszyscy tutaj, którzy mieli te biznesy nad wodą, zostali wygonieni, można powiedzieć. No tutaj na drugą stronę ulicy. Powiem wam, że się nie spodziewałem, ale kiedyś wspominałem o tym, że właśnie tutaj właściciele działek, którzy no tutaj po drugiej stronie ulicy, od strony rzeki, kupowali te nieruchomości. No tak można powiedzieć, że zostali oszukani, bo później tutaj przy brzegu, tutaj te działki, które miały być, no tutaj miał być dostęp, też zostały sprzedane, tam jakieś afery były. W każdym razie widzę, że nie, raz, że tam wykarczowali wcześniej wszystko, to tutaj też było ogrodzenie, tu była jakaś posesja ogrodzona. Tutaj można powiedzieć też jakiś budyneczek był, to wszystko było ładnie ogrodzone. No ale z tego co widać, ktoś został stąd brutalnie wyprowadzony. Ciekawy jestem, jak z tymi innymi jeszcze. Chociaż tam przynajmniej naprzeciwko nie ma żadnego budynku, ale być może właściciel tutaj tej posesji wygrał jakąś sprawę w sądzie. No bo jak widać, tutaj wszystko zostało wyburzone, a to było raczej świeżo postawione.
Ja już w porcie. Jeszcze dojadę tam do końca i będę zawracał w stronę Kampotu. No ale jestem zaskoczony zmianami, jakie w ogóle tutaj dostrzegam. No, nie byłem tutaj kilka tygodni, ale nawet widzę, że w porcie są jakieś przeładunki z barek. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, co to jest, ale coś czarnego. Chyba nie węgiel, chociaż nie wiem, mogę się mylić. W każdym razie statków, barek widzę tutaj na nabrzeżu kilka, ciężarówek też sporo. Do nic, jadę dalej. A widziałem jeszcze takie dwie, trzy fajne rzeczy, to zatrzymam się i Wam pokażę, bo myślę, że warto. Chyba też port tam troszkę dalej się rozwija, to też myślę, że Wam pokażę. Ja już na miejscu. Tam takie wystające wzgórza, co widzicie, to nic innego jak Pukok, czyli wyspa wietnamska. No a tutaj mamy w przyszłości obecnie budowany międzynarodowy port Kampot. Chociaż w Kep prawdopodobnie będzie większy, ale jak mają kasę, to mogą budować. A tam mamy już gdzieś w oddali te górki, co widzicie, to jest Kep. A tutaj te połacie, wszystko to jest nic innego jak pola, gdzie uprawiana jest sól morska, co już widzieliście też niejednokrotnie w poprzednich odcinkach. No nic, ja za chwilę zawracam, dojadę sobie jeszcze do bramy, zawracam i pokażę Wam troszkę więcej jeszcze nowości. Widzę, że chłopaki tam na mojej Zygmunta miejscówce pewnie wędki w wodach. A pokażę Wam, jak wygląda Bokor z tej perspektywy. Zobaczcie, że praktycznie mamy bezchmurne niebo. A jak kiedyś już mówiłem, na Bokorze zawsze, a może nad Bokorem zawsze chmury się zbierają. No i dzisiaj jest bardzo podobnie. Jeszcze tutaj mamy po drodze taki wehikuł. O, powiem Wam, dzisiaj jest przed 8, a jest naprawdę potężne, bardzo mocne słońce. A tutaj jeszcze taki mamy wehikuł jakiś z pompami. Jedno z takich właśnie ciekawszych miejsc, które Wam chciałem pokazać. Tu chłopaki widzę Malują tutaj ogrodzenie, mur można powiedzieć. W każdym razie ktoś sobie zafundował taką bramę. A z tyłu wam postaram się zaraz pokazać. Są takie dwa duże domy na palach. No a plac to jest ogólnie dosyć sporawy. Ciekawe, co tutaj będzie. Także tak to wygląda. Na razie dwa takie domki pierwsze. No jak widzicie, plac jest przeogromny i widzę, że chyba tam już materiały są na kolejne. No ciekawie to wygląda. Drzewka już posadzone. Widoczek na Bokor będą mieli świetny. O, miejsce, które wam chciałem pokazać też, to tutaj jest sporo jakichś różnych budowli, a tu mamy takie miejsce właśnie, gdzie mieszkają pracownicy. No warunki jakieś nie są specjalne, ale widzę, że tam jakąś wodę mają. Prąd pewnie też. No ogólnie to trochę syfiasto. A akurat Bokoru teraz jakoś tak specjalnie nie będzie widać, ale właśnie tutaj mamy jedną z budowli, o których mówiłem. No praktycznie naprzeciwko miejsca, które przed chwilą Wam pokazywałem. No w każdym razie tutaj na rzekę, na Bokor, na góry będzie na pewno z tego miejsca niesamowity widok. No zobaczcie teraz. Myślę, że widok na rowerek z rana dosyć przyjemny. To jak wcześniej pokazywałem, wszędzie tutaj na tym brzegu były te straganiki, jakieś takie pseudo-restauracyjki. A widzę, że wszyscy zostali przeniesieni na drugą stronę. Ja szukam jakiegoś miejsca, żeby się zatrzymać i wejść do wody. Ale powiem szczerze, że widzę, że jakieś bojki pływają. Nie wiem, czy nie ma jakiejś sieci w wodzie. Tutaj macie kolejne te straganiki właśnie. No nic, będę tam dalej gdzieś próbował wejść. Zostawię rower. Telefon może nie zginie. No ale pogoda dzisiaj naprawdę pora deszczowa, ten deszcz pada czasami kilka razy dziennie, ale dzisiejszy poranek jest niesamowity. No, woda nie prezentuje się najlepiej, no ale mamy porę deszczową, to po pierwsze, a po drugie Widziałem tam powyżej, bliżej kampotu, barki, które wydobywają piasek. Widziałem tam też było jakieś płukanko, także myślę, że to też ma wpływ. A tak się prezentuje Bokor z tego miejsca. Piękny dzisiaj naprawdę dzień. Mega ciepło. Wchodzę do wody. 15 minut pływania i wracam do miasta. Czeka mnie troszkę pracy przy komputerze. Ostatnie dni różne bywały, ale różnie bywało, ale pracy cały czas sporo przy komputerze, co czasami mnie męczy. Ja już po pływanku 15 minut, ale myślę, że połączenie z rowerkiem fajna sprawa z rana. A tak jak mówiłem, no bieganie jest spoko, ale po twardym jest ciężko. No a tutaj, jak wcześniej mówiłem, te stoiska wszystkie zniknęły. Na drugą stronę zostali właściciele przeniesieni. O, zdaję sprawę sobie z tego, że tutaj nie było ich działki, ziemia. No, ponoć tutaj mają stać w przyszłości te wszystkie łódki z kampotu, takie oświetlone, z restauracjami. No i ten Bokor dzisiaj mi się tak podoba. Wygląda naprawdę pięknie. Dzięki za dzisiaj. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, czym jest projekt smarteco, który rozwijamy w Kambodży, zapraszamy do filmu smarteco Przetwórstwo w Kambodży na naszym kanale.